Jak ci minął dzień? Okropnie. Pamiętasz, jak pisałam w sprawie toksycznej izolacji w szkole? Piszesz wiele listów. Remont kosztował 50 tysięcy dolarów. Odwołano lekcję rysunku. A jak tobie minął dzień? Cudownie. Odwołali lekcję rysunku. Dziękuję. Poradzę sobie. Co to? Jedno z Twoich pudeł, które zawalają mi piwnicę. Widziałam tam kombinezon marciarski, wieże, komiksy, sześć głupich sezonów Perfect Strangers. Larry i Balki byli mistrzami komedii. Zabierz pudła. Masz czas do piątku. Nie bądź śmieszna. Miałe się zabrać miesiące temu. W umowie rozwodowej umowa stwierdza, że zawsze masz rację. Nie moja wina, że kapela twojego prawnika rozpoczęła turnę w trakcie rozprawy. Davidowi Hasselhoffowi się nie odmawia. Rozwodnik Gary. Fajne rzeczy trzymałeś u mamy. Co to? Czapka z puszek. Sam wypiłem to piwo. Są tu tylko trzy puszki. Spróbuj szydełkować po trzech piwach. Dobrze. Musisz skończyć 17 lat. To twój album szkolny? Coś ci pokażę. Widzisz tego przystojnego rozgrywającego? To ty? Nie. Po prostu jest przystojny. Futbol zacząłem grać w liceum. W gimnazjum trenowałem zapasy. To ja na Macie. Ktoś siedzi ci na twarzy. Właściwie to mój tyłek. Kiedy zobaczy się swój tyłek z tej perspektywy, wiadomo, że czas odejść. Dziękuję, że to zabierasz. Jeszcze kilka kursów i nie pozostanie po mnie ślad w piwnicy, której wykończenie zajęło mi setki godzin i tysiące dolarów. Piłeś tu na umór. Chowałem się przed tobą. Wcale cię nie szukałam. Postół bilardowy przyjadę za tydzień. Postół? Potem dziurawy blat do gry. Stół należy do mnie, co? Podarowałeś mi go na rocznicę. To był żart. Kupiłem go dla siebie. Żarty żartami, ale zatrzymam go. To mój stół. Nie dostaniesz go. Nawet go nie używasz. Trzymam na nim zdjęcia, choć żadne nie są z Paryża. Chciałaś lecieć 11 godzin do kraju, w którym nas nie lubią? Pozwól mi zabrać stół Według umowy prezenty zostają uobdarowanych Podpisałem ją pod przymusem Czyżby? Gdybym nie podpisał, pozostałabyś moją żoną Dlaczego Alison jest taka uparta? A dlaczego pszczoły żądlą? Nie zasługuje na stół. Trójkąt nazywa ramką. Jaki trójkąt? No wiesz. Ramka. Ciągle stawia na swoim. Kiedyś muszę przeczytać tę umowę. Jest niesprawiedliwa. Zamiana? Jasne. Jak ci poszło z ex, znów się pokłóciliśmy. Tym razem o psa, Wendela. Broni nie chce się dorzucać do jego lekarstw. Skąpiec. Dziękuję. Masz psa? Sama już nie wiem, ile ich uratowałam. Po rozwodzie nie mogłam ich zabrać i zostały u Roniego. Ile ich masz? Siedem: Tucker, Daisy, Wendell, Arizona, Cheater, Cabot i Gaz. Są bardzo małe, tylko gaz jest gigantyczny. Ronnie opiekuje się twoimi psami? To nic trudnego Cabotowi trzeba tylko zakraplać oczy, a Taker jest na lekach antydepresyjnych Gaz autobus śpi tylko w ludzkim łóżku Ronnie robi z tego aferę To palant Powiedziałam, że to palant Prawda, że jest palantem? Chyba nie stajesz po jego stronie. Nic podobnego, ale siedem psów? Krople? Antydepresanty? Gaz autobus? Załatwiłaś Roniego na cacy. Od kiedy przyjaźnisz się z Ronim? Rozumiem, w jakiej jest sytuacji. To się z nim ożeń. A znajdę wolne posłanie? Idę do pracy. Przecież tylko żartowałem. Wsparłem Cię w sprawie stołu bilardowego. Ja też Cię wspieram. Zażartowałem tylko z liczby psów. Obyś był szczęśliwy z Ronim. Kiedy zadzwoni, że nocuję u brata, wiedz, że puka kelnerkę. Jak spacer? Okropnie się zmęczyłem. Gdzie ciężarki? Deskorolkowcy mnie okradli. Podjechali od tyłu. To cię pocieszy. Moje zdjęcie z Cancun. Jestem na ostatnim roku studiów. Złapała cię burza? Masz przemoczony podkoszulek. Za to, że dałam się jej złapać, wygrałam 200 dolarów. Gdyby to był konkurs biustów, wygrałabyś więcej. Dziękuję. Co robisz? Gary zabrał swoje rzeczy i mogę posortować zdjęcia. Dlaczego Gary leży przed pomnikiem Waszyngtona? Rozumiem. Udaje, że to jego penis. Tak. Ma całą serię takich zdjęć. Kosmiczna iglica z Seattle, gigantyczna sekwoja, gejzer Old Faithful. Przynosił mi wstyd w każde wakacje. Nie dawaj mu zdjęcia z Cancun. To byłoby okropne. Nie dostanie go. Podobnie jak zdjęć, na których mam na sobie znacznie mniej. W pewnym albumie. Gdzie on jest? Czego szukasz? Fioletowego albumu. Cholera. Co w nim jest? W pierwsze walentynki dałam Garemu kilka zdjęć. Urocze akty. Tak i nie. Przeszukajmy pudła, bez paniki. Nie ma go tu. Muszę obejrzeć te zdjęcia. Spokojnie. Billard się zmieści, tylko od strony pieca będziemy uderzać pałkami perkusyjnymi. Alison nigdy nie zmienia zdania, pomijając przysięgę małżeńską. Celna uwaga. Ciesz się tym, co odzyskałeś. Komiksami, talerzem z Sinatrą, albumem ze zdjęciem nagi Alison. Co powiedziałeś? Talerzem z Sinatrą. Co powiedziałeś potem? Weź sobie talerz. Myślałem, że przepadł na zawsze. Co to? Zdjęcie Alison. Natury prywatnej. Mogę zobaczyć jej naturę? Nie. To tylko stare zdjęcia. Nic nie kapujesz. Szykuj kij, bo zaraz zdobędę stół. Witaj, Gary. Mogę wejść? Pomijając miłe usposobienie, przypominasz moją byłą żonę. bardzo zabawne. Czego chcesz? Przyszłam pomóc ci się rozpakować. Czyżbyś czegoś szukała? Po prostu wiem, jak trudno jest się zadomowić. Znalazłam w pudłach coś, co może Cię zainteresować. Co? Album z niemowlęcymi zdjęciami Tomiego. Urocze? Znalazłem też coś, co sprawiło mi wiele przyjemności. Mówię oczywiście o drugim albumie, Bear Naked Ladies. Na pewno niczego nie szukasz? Dostałam to, co najlepsze. Czego mogłabym szukać? Listów, dzienników, 11, 11 nagich zdjęć z roku 93. 1993. Znalazłeś zdjęcia walentynkowe? O, tak. Oddasz je? Nie. Prezenty zostają uobdarowane. Te zdjęcia są wyjątkiem od reguły. W kilku są nielegalne, ale nie są wyjątkiem. Oddaj mi je. Mam pomysł. Pierwsze w życiu? Nie powinnaś ze mnie kpić. Mogę wymienić twoje nagie zdjęcia na kilka swoich rzeczy. Wykluczone. Odmawiam w imię zasad. Ty nie masz zasad. Mam na to dowód. Było blisko. Teraz nie. Trzecie pudło. Odpadasz. Szantażujesz mnie, by odzyskać stół do bilarda? Na początek. Słucham. Usiądź. Porozmawiamy. Śmiało siadaj. Po raz pierwszy od 15 lat mogę postawić na swoim. Niesamowite, że wyrwałaś mi książkę. Po rozwodzie chciałem wielu rzeczy, a teraz je dostanę. Na początek komoda. Komoda mojej babci, w której od dziecka trzymam ubrania. Zatem to jest komoda? To jej nie chcę. Jak nazywa się ten podnóżek przed telewizorem? Oto mana. Chcę ją. Teraz muzyka. Chcę counting close. Zatrzymaj sobie, Sheryl. Nie. Zależy mi tylko na bilardzie Oddaj go Odmawiam To zrobię ze zdjęciami, co zechcę Allison nastroszona Alison w jacuzzi Na tym zdjęciu wydajesz się zaskoczona, że nie masz spodni Gdzie zdjęcia? Masz mnie za idiotę? Tak, ale nie zmieniaj tematu Ukryłem je tam, gdzie nigdy ich nie znajdziesz. Poddaję się. Wygrałeś. Przyniesie je, to oddam ci stół. Brzmi nieźle. Wybacz, szantaż, ale nie pozostawiłaś mi wyboru. A ja przepraszam, że otarłam ci samochód. Poważnie? Co ty wyprawiasz? Zabieram zdjęcia z szuflady ze skarpetkami. Skąd wiesz, że je tam ukryłem? Otwieraj. Bardzo skryty. Co słychać cukiereczku? Aira? To ja Gary. Wiem. Nadal kochasz o no, niego? Nienawidzę go. Możesz go puścić. To największy bramkarz w Ameryce. Wybacz mi. Byłem wściekły na Allison. Już nigdy nie staniesz po stronie Roniego? Nigdy. Nawet jeśli uznasz, że nie mam racji. Nawet wtedy. Nie uważasz mnie za wariatkę? Nie. Tylko wariaci mają siedem psów. Czyli twój były jest zarówno palantem, jak i wariatem. Zasłużyłeś na piwo. Toast za beznadziejnych byłych. Nie odzyskałeś stołu? Miałem go w garści. Ale Alison znalazła go wśród skarpetek. Tu dobrze zrozumiałam. Możesz grać tutaj. To nie to samo. Muszę odzyskać swój stół, tylko nie wiem jak. O której Aira kończy pracę? Wchodźcie. Musimy się uwinąć, zanim wróci Alison. Robimy coś nielegalnego? To dom mojej byłej żony. Samochód. Przejechał. Sztawajcie. Jestem głodny. Kupimy coś, jak skończymy. Jestem głodny teraz. Zajrzę do lodówki. Lasagne. Jestem na diecie bezmakaronowej. Trochę nam się śpieszy. Podgrzewaj. Wyjem mięso. Pomożesz nam, czy nie? Rozwiodłeś się z kobietą, która tak gotuje? Głupiec z ciebie. Pośpieszmy się. Wymknąłem się z łóżka, a moja żona lubi przygniatać mnie tuszą. Potrzebuję śrubokrętu, żeby odkręcić wieszak na kije. Albo i nie. Zdejmijcie pokrowiec. Na trzy. Cześć Gary. Odłóżcie to. Wiedziałam, że spróbujesz ukraść stół. Powiedział, że go naprawimy. Złamaliśmy się? Tak. Papa, pa. jak długo tu leżałaś? Jesteś beznadziejnym kryminalistą. Odbieram swoją własność. Nigdy nie odpuścisz? Dostałaś wszystko. Pieniądze, samochody, nawet mój barek. Mam dosyć z twoich narzekań. Pomyśl o mnie. Rozwiodłam się po 15 latach małżeństwa. Boże dzieci i w ten i z powrotem. Nie tylko ty coś straciłeś. Skoro chcesz mieć bilet, to go sobie kup. Chcę ten. Czemu? Wiążą się z nim dobre wspomnienia. No właśnie. Chcesz go z tego samego powodu? Tak. Dziwne. Myślałeś, że zatrzymałam go z zemsty? To w twoim stylu. Świetnie się tu bawiliśmy. Zapraszaliśmy sąsiadów. Ja przynosiłam drinki. A ty robiłeś awantury, że stawiam je na stole. Zostawiały ślady. To jedyne wspomnienie, które chcę zachować. Ale skoro czujesz się oszukany, zabierz go sobie. Po takiej przemowie byłbym palantem, gdybym go zabrał. Zresztą Aira wyszedł. Słyszę, że grzebie w lodówce. Mogę zjeść ostatniego loda? Podobno jesteś na diecie. Chcesz, to się podzielę. Zachowaj stół. Będzie ci przypominał o mnie w pozytywny sposób. Nie wiem, czy ci to mówiłam, ale przykro mi, że nam nie wyszło. Na początku było nieźle. To prawda. Zagramy? Chętnie. Zwycięzca dostaje otomane? Ustawiaj. już są w ramce. Wszyscy mieli takie fryzury? Wyglądaliśmy świetnie. Strasznie wtedy biało. Nie, używaliśmy suszarek i dużej ilości żelu do włosów. Wyglądaliście kretyńsko. Zwariowałeś? Wyglądaliśmy fantastycznie. Spójrz na te fryzury. Klasyczny Boy George, a to Miami Vice. Tutaj grzywka na Madone i fryz Rambo. Wyglądaliśmy bosko. Czemu to zrobiłeś? Niby co? Postawiłeś kołnierzyk. Wygląda to odjazdowo. Dokąd idziesz? Spalę swój szkolny album. Wersja polska na zlecenie Comedy Central Polska masterfilm. Tekst Tomasz Kutner. Czytał Mariusz Śródziemski.